Na ósmej sędziszowskiej potańcówce pod gwiazdami w minioną sobotę na placu targowym miała być podjęta próba pobicia rekordu Guinnessa w liczbie osób, które jednocześnie zatańczą Belgijkę. Do tego jednak nie doszło. O szczegółach decyzji mówi Kamil Frysztak z Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim.
Miał być rekord Belgijki, jednak zatańczymy go w innym terminie, ponieważ po konsultacji z naszą panią radcą prawną postanowiliśmy, że sytuacja w tym momencie nie jest dla nas korzystna, żeby taki rekord pobić, dlatego przeprowadzimy go w innym terminie.
Obecnie obowiązujący rekord Polski, a zarazem Guinnessa, wynosi 4581 osób. Ustanowiono go w 2019 roku na zlocie z okazji 30-lecia Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej w Gietrzwałdzie. Sędziszów Małopolski nie zamierza rezygnować z próby pobicia tego rekordu.
Musimy wcześniej zgłosić do biura bicia rekordów taki plan pobicia właśnie rekordu Belgijki. Możemy pójść dwoma drogami. Pierwsza droga polega na tym, że przyjeżdża sędzia z biura rekordów, który sprawdza, ile osób w danym momencie tą Belgijkę tańczy. Kończy się to przyznaniem certyfikatu. I jest też druga droga, która polega na tym, że MOSiR osobiście musi starać się udowodnić, że w tym czasie było tych ludzi określona liczba, poprzez na przykład wydane opaski, czy poprzez dokumentację zdjęciową. I też się kończy to przyznaniem certyfikatu.
Z czym wiąże się właśnie taki certyfikat dla Was?
Certyfikat na pewno przynosi sporą popularność, promocję dla miasta, dla ośrodka, dla wszystkich mieszkańców z gminy Sędziszów Małopolski, więc myślę, że taki rekord warto pobić.
Do wspólnego tańczenia Belgijki 7 sierpnia szykowało się już sporo osób.
Otrzymaliśmy całą masę pozytywnych informacji, że rodziny wybierały się do nas tutaj właśnie zatańczyć Belgijkę, także przyjezdni nawet z zagranicy, którzy w tym momencie spędzają czas w Sędziszowie Małopolskim, więc zainteresowanie było naprawdę spore.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit.
Was ik nog, met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn aanbelt. Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien. Was ik nog, met mijn naam.
Świetny taniec, który też podkreśla taką dobrą atmosferę, która występuje w danym momencie na wszelkiego rodzaju imprezach, na potańcówkach, a przede wszystkim wygląda on kapitalnie. Myślę, że oko się cieszy, jeśli widzimy po prostu ludzi młodych i seniorów, którzy tańczą Belgijkę w jednym czasie.
O nowym terminie próby pobicia rekordu Guinnessa z pewnością poinformuje Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim.
Projekt oparty na legendzie o rycerzu Sędziszu wygrał konkurs ogłoszony przez samorząd Sędziszowa Małopolskiego na zagospodarowanie ponad 30-hektarowego terenu, popularnie znanego jako Ługi Wolickie. Autorami zwycięskiej koncepcji pod tytułem Podróż Sędzisza są studenci Politechniki Wrocławskiej Katarzyna Benedyk i Sebastian Krawczyk. Na ich pomysł mieszkańcy oddali w sumie 308 głosów. Za zajęcie pierwszego miejsca młodzi architekci otrzymają bon o wartości 10 tysięcy złotych. Podróż Sędzisza. Co kryje się pod tym hasłem? Studenci Politechniki Wrocławskiej proponują, żeby całość terenu połączono ścieżką poznawczą, która odkrywa kolejno cechy charakteru rycerza. Teren ma zawierać szereg funkcji, a mianowicie boisko, labirynt, wieżę widokową, plac zabaw oraz ścieżki rowerowe pozwalające na korzystanie z nich różnym grupom wiekowym. Drugie miejsce w konkursie zajęła praca również studentów Politechniki Wrocławskiej Oliwii Mze i Franciszka Hakemera. W opisie ich koncepcji czytamy: Park tworzą wysokie trawy, poprzecinane kładkami dla pieszych i ścieżkami rowerowymi, które prowadzą przez strefy odpoczynku na łonie natury, sady owocowe, pasieki, część sportowo-rekreacyjną i tak zwaną strefę chill, beach bar z miejscem do wakeboardu. Autorzy tej koncepcji za zajęcie drugiego miejsca otrzymali bon o wartości 2000 zł. Trzecie miejsce zajęła propozycja zagospodarowania Ługów Wolickich przygotowana przez Izabelę Szarzyńską i Katarzynę Skoczylas. Studentki Politechniki Rzeszowskiej otrzymały bon o wartości 1500 zł. Opis koncepcji. Głównym elementem parku jest kładka widokowa z lustrzanym spodem lewitująca nad stawem. Cała przestrzeń oplata ścieżka prowadząca do różnych stref aktywności, zarówno dla młodszych, jak i starszych. Zaplanowano miejsca do spacerów, pikników, gry w siatkówkę, w bóle. Teren przygotowano z myślą o imprezach plenerowych, a także pod kątem edukacji ekologicznej. Każda praca wnosi coś ciekawego. Przy projektowaniu inwestycji będziemy czerpać pomysły z pozostałych koncepcji, powiedział podczas ogłoszenia wyników konkursu w podziemiach ratusza burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć. Dodał, że samorząd chce się teraz przygotować do tego, aby móc składać wnioski o dofinansowanie inwestycji z programu Polski Ład czy z funduszy europejskich.
Mam nadzieję, że skutecznie uda nam się zagospodarować te tereny. Wiemy już, co chcemy, wiemy już mniej więcej, jak miałoby wyglądać te 30 ponad 2 hektary Ługów Wolickich. Dziękujemy wszystkim Państwu, którzy Wzięli udział i przesłali nam tę koncepcję, również wzięli udział w głosowaniu.
Głosowanie w konkursie odbywało się poprzez profil facebookowy burmistrza Sędziszowa Małopolskiego oraz w sposób tradycyjny do urny. Głosować można było od 27 lipca do 3 sierpnia. W głosowaniu internetowym wpłynęło 602 komentarze, a w głosowaniu do urny 7 głosów. Nagrody zwycięzcom konkursu zostaną wręczone w późniejszym terminie.
Sędziszowskie Liceum prowadzi dodatkowy nabór do klas pierwszych na profile bezpieczeństwo wewnętrzne oraz społeczno-prawny.
Od 2 lat już obowiązuje rekrutacja i ten nabór elektroniczny, natomiast już w tym wypadku, w tej dodatkowym właśnie naborze proponujemy po prostu kontakt ze szkołą telefoniczny. Można przyjść, ten wniosek wypełnić na miejscu, a my już pomagamy w tej wersji elektronicznej to wprowadzić do systemu.
Profile, na które prowadzony jest dodatkowy nabór, do tej pory cieszyły się dużym zainteresowaniem. Dlaczego warto je wybrać?
W tym roku te wybory uczniów były nieco inne. No to są kierunki, które umożliwiają właściwie bardzo szeroki wybór kierunków późniejszej edukacji na studiach. No to zarówno kierunki prawnicze, jak i przygotowanie do służb mundurowych. Myślę, że to są dosyć popularne teraz też wybory uczniów na późniejszą drogę życiową. Myślę, że to są popularne kierunki. Jeżeli pozwoli pan, zaglądnę do ściągi. Politologia, dziennikarstwo, socjologia to są w dalszym ciągu cieszące się popularnością kierunki. Myślę, że to jest jeszcze dobry pomysł na przyszłość, na życie, a to są młodzi ludzie, oni jeszcze może nie wiedzą dokładnie, czego chcą. No to czekamy na to, że zdecydują się wybrać właśnie takie kierunki kształcenia w naszej szkole. Dodatkowym może atutem być to, że w klasie o kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne no mamy ten stały kontakt ze strzelcem. Jednostka strzelecka patronuje tej klasie. Są też propozycje dodatkowych zajęć, chociaż oczywiście do tej organizacji zachęcamy wszystkich uczniów i wszyscy mogą do niej wstąpić bez względu na to, jaki kierunek wybiorą.
W przypadku obu profili przedmiotami wiodącymi są te humanistyczne, informuje wicedyrektor szkoły Agnieszka Kędziora-Śmiałek.
Zarówno jeden, jak i drugi to polski, historia, geografia, WOS, czyli można powiedzieć szerokie pojęcie humanizmu, tak? Dla humanistów, takich ludzi z otwartym umysłem, można dodatkowo wybrać jeszcze język angielski jako ten do rozszerzenia. Także to są, myślę, takie przyjazne dla uczniów i dające szerokie możliwości, kierunki i rozszerzeń.
Więcej informacji na temat profili, na które prowadzony jest dodatkowy nabór, znaleźć można na stronie internetowej szkoły w zakładce Rekrutacja 2021.
Rozpoczęła się budowa i przebudowa boisk sportowych przy Liceum Ogólnokształcącym imienia księdza Piotra Skargi w Sędziszowie Małopolskim. O szczegółach inwestycji mówi starosta powiatu ropczycko-sędziszowskiego Witold Darłak.
Będzie boisko do siatkówki, do koszykówki, będzie również boisko do tenisa ziemnego, bieżnia prosta, no i oczywiście cała infrastruktura temu towarzysząca, czyli ogrodzenie, monitoring i drogi komunikacyjne.
Oprócz podnoszenia jakości kształcenia w postaci nowych sal dydaktycznych w szkołach, dbamy o rozwój fizyczny naszej młodzieży, mówi starosta Witold Darłak.
Z tym jest różnie. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ta młodzież no trochę za mało, moim zdaniem przynajmniej, uprawia tego sportu. Tłorzenie takiej właśnie bazy przy szkołach, a chciałbym, żeby tak jak w Ropczycach, po wybudowaniu tutaj w Sędziszowie tych boisk, one mogły służyć nie tylko młodzieży, która się tutaj uczy, ale również mieszkańcom, żeby te boiska były ogólnodostępne. Tak będę zabiegał o to i prosił Radę o to, żeby takie uchwały podjąć, żeby właśnie no, jak najbardziej wpływać na to, aby podnosić tą kondycję fizyczną naszej młodzieży i zachęcać do uprawiania sportu. Na początku takiego sportu dla rekreacji, a być może na tym boisku, na tych boiskach, które powstaną, jakieś talenty się wyłonią i będziemy mieć swoich przedstawicieli naprawdę na wysokim poziomie zawodników, już może i zawodowych.
Powiat ropczycko-sędziszowski na realizację zadania przy Sędziszowskim Liceum otrzymał dofinansowanie ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.
Z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych dzięki naszym parlamentarzystom, dzięki panu senatorowi Zdzisławowi Pupie otrzymaliśmy 1 500 000. Natomiast po przetargu kwota do sfinansowania tej inwestycji to niespełna 1 200 000, więc ponad 300 tysięcy z programu, które przeznaczone jest na tą inwestycję, nam pozostaje oszczędności. Zastanawiamy się nad tym, nie mamy wprost informacji z Urzędu Wojewódzkiego, na co te środki możemy przeznaczyć. Przypomnę, że również trwa przebudowa i termomodernizacja Domu Pomocy Społecznej w Rudzie. Tam również dostaliśmy pieniądze z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, ponad dokładnie 2,5 miliona, natomiast ponad 1 500 000, około 1 600 000 jest kwota do realizacji inwestycji po przetargu, więc tam też mamy oszczędności. Wysłaliśmy pismo do Urzędu Wojewódzkiego, nie otrzymaliśmy jeszcze odpowiedzi. Będziemy się zastanawiać, gdzie te pieniądze wykorzystać, jak je przeznaczyć. Tak to się jakoś składa w tym roku, bardzo dziwnym, <laughs> pandemicznym roku, że niektóre inwestycje, jak na przykład boisko przy liceum Kształcącym, czy termomodernizacja Domu Pomocy Społecznej to inwestycje, które nam wychodzą poniżej kosztorysu, a na przykład most, który też będziemy przebudowywać w Sędziszowie, no znacząco przerósł wartości kosztorysowe po przetargu już.
Inwestycja w Sędziszowie Małopolskim ma zakończyć się jeszcze w tym roku. Grupa obrzędowa Zespołu Pieśni i Tańca Rochy z Sędziszowa Małopolskiego pierwsze dni sierpnia spędziła na warsztatach tanecznych Wiśniowej, które są elementem czwartego projektu pod nazwą Krzewienie Kultury Ludowej poprzez naukę tańców, pieśni i muzyki ludowej i widowiska folklorystyczne. O szczegółach mówi prezes Stowarzyszenia Folklorystycznego Rochy Krystyna Szczerbiak.
Projekt jest dofinansowany z budżetu miasta kwotą 20 tysięcy złotych. Te warsztaty trzydniowe, które się odbywają tutaj w tym pięknym Pałacyku Mycielskich, właśnie mieszkamy w oficynach, są tylko częścią tego projektu, bo kolejne warsztaty z grupami dziecięcymi i młodzieżowymi odbędą się w Górach Świętokrzyskich w ośrodku Gołoborze, również trzydniowe, i ostatnie z grupą studentów i absolwentów we wrześniu, również tutaj wrócimy do Wiśniowej. No, ten projekt właśnie ma za zadanie jak gdyby rewitalizować działalność zespołu po prawie dwuletniej przerwie spowodowanej COVID-em.
Jest świetnie, jest przepięknie, przepiękne budynki, przepiękne obejście, przepiękna aura, wspaniałe warunki mieszkaniowe. Sam fakt tego, że mogliśmy się spotkać po tak długiej przerwie covidowej, też napędza nas do działania i do tworzenia nowych układów. Także z ogromną energią i zasobem nowych sił <laughs> czekamy na kolejne występy.
Wszyscy zawodnicy, którzy chcą być w formie, którzy chcą występować, tak samo jak i członkowie zespołu, muszą ćwiczyć. Taniec się pamięta, natomiast należy obyć się ze sceną, należy przypomnieć sobie układy, należy przede wszystkim pracować nad kondycją. Nigdy prób i tańca za wiele. Przypominamy sobie starą suitę, którą żeśmy już opracowali, którą żeśmy tańczyli wielokrotnie, ale również pracujemy nad nowym układem tanecznym, który nie był jeszcze prezentowany. No i chcemy tutaj właśnie skorzystać z tej okazji, z tego zgrupowania, dopracować ten nowy układ taneczny.
Mój ojciec kołodziejem,
Brakowało nam strasznie prób i to widać od razu i po kondycji, i po spadku formy tanecznej. Także jest potrzebne takie stacjonarne zgrupowanie, żeby mieć wszystkich na miejscu przez kilkanaście godzin.
Przez 3 dni podczas prób tancerzom na akordeonie przygrywał Paweł Gnacek, instruktor z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Sędziszowie Małopolskim. W ramach poprzednich projektów Krzewienie Kultury Ludowej były realizowane m.in. lekcje folkloru dla słuchaczy w różnym wieku, od przedszkoli do szkół średnich powiatu ropczycko-sędziszowskiego i rzeszowskiego. Zapraszamy wszystkich mieszkańców, a w szczególności rolników, do udziału w dożynkach gminnych, które odbędą się w najbliższą niedzielę 15 sierpnia na Stadionie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim. Święto Plonów to nie tylko podziękowanie dla rolników za trud i ciężką pracę na roli, ale też okazja do spotkania i dobrej zabawy przy dźwiękach muzyki ludowej i rozrywkowej, połączonej z wieloma atrakcjami. Gminne dożynki rozpoczną się korowodem dożynkowym, który wyruszy z ulicy Słonecznej na osiedlu Młodych do kościoła parafialnego pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Sędziszowie Małopolskim. O 16 zostanie odprawiona msza święta w intencji rolników. Po nabożeństwie grupy wieńcowe przejadą na stadion miejski, gdzie około 17:30 nastąpi oficjalne rozpoczęcie Święta Plonów. Dożynkom będzie towarzyszyć Gminne Święto Chleba 2021, w ramach którego przewidziano warsztaty tradycyjnego wypieku chleba i prelekcje na temat zdrowego żywienia. Ale nie tylko. Mieszkańcy będą mieli okazję zapoznać się z możliwościami zakładania działalności gospodarczej na terenie wiejskim. W planie są również quizy. Gwiazdą gminnych dożynek będzie zespół Czerwone Gitary.
Na wspólną zabawę daj namówić się. To najlepszy sposób, jeśli chcesz zapomnieć o swoich kłopotach i zmartwieniach też.
Na zakończenie przewidziano zabawę taneczną pod gwiazdami.
W najbliższą sobotę 14 sierpnia po raz pierwszy zostanie zorganizowany turniej piłki plażowej kobiet i mężczyzn o Puchar Burmistrza Sędziszowa Małopolskiego. Celem zawodów ma być popularyzacja piłki plażowej oraz integracja społeczności lokalnej. O szczegółach turnieju mówi dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim Marek Antosz.
Turniej ten organizowany będzie na Stadionie Miejskim w Sędziszowie Małopolskim przy ulicy Sportowej 32. W przypadku zgłoszenia większej ilości drużyn mamy również do dyspozycji boisko w miejscowości Olchowa na terenie ośrodka Zielona Dolina.
Warunkiem uczestnictwa w turnieju jest ukończenie 18 roku życia. Jest on otwarty. Mogą w nim wystartować drużyny z gminy Sędziszów Małopolski, ale nie tylko. Dla zwycięzców oprócz pucharów przewidziano bony pieniężne.
Rozgrywki będą prowadzone w zależności od ilości zgłoszeń. Zobaczymy, jakim system przyjmiemy. Natomiast przepisy będą zgodne z przepisami Polskiego Związku Piłki Siatkowej Plażowej.
Docierały do nas głosy, żeby taki turniej zorganizować w tej dyscyplinie. Zapotrzebowanie jest duże, mówi dyrektor Marek Antosz.
Stwierdziliśmy, że jest to bardzo dobry pomysł i spróbujemy tutaj pobawić się po prostu w tym turnieju.
Aby turniej mógł się odbyć, musi zgłosić się minimum 4 drużyny, a maksymalnie w rozgrywkach może wystartować 16 ekip.
Aby zgłosić się do turnieju, należy wysłać maila na adres Miejskiego Ośrodka Sportu, adres mosirsedzieszow@gmail.com lub zgłosić się osobiście do 11 sierpnia, do środy, do godziny 15:30 w sekretariacie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Organizatorami turnieju piłki plażowej są burmistrz Sędziszowa Małopolskiego, Stowarzyszenie Inicjatyw Niezależnych Galicja, Klub Sportowy Marba Sędziszów Małopolski oraz Sędziszowski Mosir.